No to pewnie rządowy program realizacji trzech milionów mieszkań. Tylko nikt nie powiedział, w jakim stanie będą te mieszkania. Zaraz pójdziemy sobie zobaczyć. Ale zaraz. To nie jest Pstrąże. Są tory, nawet trochę używane. Jest droga, jest most na rzece Bóbr, ale tylko kolejowy, bo drogowego chyba już nie ma. Żebym się tylko nie zdziwił tutaj.
What am I supposed to do? I'm lonely here without you.
Pstrąże. A coś mi tu wariuje. Gimbal. E, I chciałem zobaczyć właśnie, w jaki sposób się tam dostać, bo tam jest też czynna jednostka wojskowa i nie za bardzo jest e, możliwość legalnie się tam dostać. No to zdecydowanie też jest opuszczona miejscowość, chociaż widzę tutaj jakiś jeden dom, ale już trzy widziałem, że są nieistniejące, a my musimy pojechać w lewo. O. Strasznie tutaj trudno się odnaleźć. No i mamy beton i powinniśmy być po drugiej stronie tego mostu, którego nie było.
Jest i Pstrąże. Tu mamy rampę kolejową za kawałek. Tam dalej jest oczywiście jednostka czynna, nie będziemy tam wchodzić, bo <laughs> oczywiście nie wolno. A tu mamy pozostałości po jakichś budynkach. Pstrąże to niezły kawałek historii. W dziewiętnastym wieku zwyczajna wieś, na początku dwudziestego przebudowana na potrzeby armii niemieckiej. Wybudowano mosty, z których po drugiej wojnie odbudowano jedynie kolejowy. W lutym czterdziestego piątego roku Pstrąże zajęły wojska radzieckie i siedziały tam do roku dziewięćdziesiątego drugiego. Wybudowano dla nich osiedle, które wyburzono w dwa tysiące szesnastym roku. Bloki były podobne do tych. Dziś podziwiać można jedynie kupę gruzu. O, i była sobie miejscowość, a teraz służy za poligon ćwiczebny. No, ale słychać wyraźnie pracę maszyn budowlanych, no, które no, raczej niczego tutaj nie odbudowują, tylko raczej niszczą. Mamy tu już budynki, które się walą.